Które buty wam bardziej siedzą? Czy Cavestone'y, czarne klasyczne Forsy, czy białe Shoxy?
No to mi się wydaje, że Jordany są lepsze.
Ja uważam, że tak samo jak kolega, Jordany czwórki najlepsze.
Dla mnie czarne Air Force.
Czarne Forsy.
No według mnie czarne klasyczne Air Force najlepsze, takie basicowe, do wszystkiego w sumie pasują. Shoxy, no trochę obciach nosić teraz Shoxy. No a No takie mierne bym powiedział.
Czemu?
A Jordany czwórki, tak, no spoko w miarę. Nie, nie ma lipy.
Według mnie to są właśnie te czwóreczki. Czwóreczki.
Cavestone'y?
No, Cavestone'y.
Tak samo Cavestone.
Bardziej siedzą te czarne forsy. Sam mam jedną parę i no dobrze się sprawdzają i fajnie fitują do wszystkiego.
Ja raczej tak samo, czarne forsy też miałem, Shoxy miałem, ale czarne. Zostaję przy forsach.
Szczerze, Jordany czwórki wydaje mi się, że po prostu najładniejsza kolorystyka z tych wszystkich.
Bardziej rozchwytywany model aktualnie, Cavestone'y dostępne na SampleStore. A po swojej oryginalnej kurtki Trapstara i The North Face'a wbijaj do SampleStore. Najniższa cena w Polsce, wysyłka nawet dwadzieścia cztery godziny i możliwość płatności za pobraniem.